Witam w drugim odcinku Dziwne i Ciekawe, UFO w sztuce, tym razem lasery. Lasery w obrazie Carlo Crivelliego. Przed chwilą widzieliście najnowsze zdobycze techniki armii amerykańskiej, broń laserową. W dzisiejszym obrazie twórcy kosmicznych astronautów lub starożytnych kosmitów twierdzą, że na obrazie Carlo Crivelliego, Zwiastowanie Maryi, widać statek kosmiczny i promień lasera. Posłuchajcie, co sami twórcy i ich wypowiedzi w tym dokumencie, cóż oni mówią. Najsłynniejszy obraz, który rozwiewa wszelkie wątpliwości w moim umyśle, przedstawia UFO z jego laserową wiązką, wykonane przez Crivelliego w 1486 roku. Zwiastowanie Maryi. W sztuce średniowiecznej, w zwiastowaniu, gdy Maryi aniołowie powiedzieli, że będzie miała dziecko i nadal będzie dziewicą, nad głową Maryi unosi się kosmiczna kapsuła. Co robi kosmiczna kapsuła nad głową Maryi? Nie ma tam kosmicznej kapsuły nad głową Maryi. Jeżeli przyjrzycie się uważnie, to są tam kręgi aniołów, a nie ma żadnego statku kosmicznego. Oto są kręgi aniołów, anielskie, które są obecne podczas zwiastowania. No i oczywiście ten promień. Ale zanim ten promień, to ten nieszczęsny obraz. Przyjrzyjmy się obrazowi. Oto jest z daleka widać. Wygląda jak rzeczywiście kosmiczny statek. Ten statek kosmiczny strzela prosto w głowę Maryi. Byłby to naprawdę bardzo dziwny obraz, gdyby rzeczywiście przedstawiał kosmitów. Ale jak już uprzedziłem was, są to anioły, dwa kręgi aniołów. Czym jest laser?
Oto ten laser, który strzela prosto w głowę Maryi. Tu jest gołębica. Symbolem Ducha Świętego jest gołębica. No ale co to jest to nieszczęsny promień lasera? Jak wiemy i czytamy, jeżeli nie czytaliśmy Ewangelii, to wiemy, że Bóg zacienił albo że Bóg przez swojego Ducha Świętego zapłodnił Maryję. I właśnie to jest symbol zapłodnienia przez Boga, właśnie ten promień. To nie żadne lasery, to nie żadni kosmici. Nikt nie strzela, nikt nie atakuje z nieba. Prostą rzeczą, którą mogliby twórcy takiego filmu dokumentalnego o kosmitach, to to wziąć z biblioteki, wypożyczyć, nie wydawać pieniędzy, wypożyczyć jakąś książkę ze sztuki, z historii dzieł sztuki z danego okresu, z okresu XVII wieku, XVI wieku i przyjrzeć się tym obrazom. I zobaczą, że tych promieni jest tam mnóstwo. Zobaczą, że jest dużo różnych obiektów, które przypominają spodki, które przypominają jakieś obiekty latające. I powinni się przyjrzeć i zobaczyć, co taki dany symbol oznacza. Czy ten symbol oznacza rzeczywiście jakieś tajemnicze rzeczy, czy rzeczy, które po prostu autor chce przekazać tym, którzy zakupią ten obraz i wiedzą, co jest na tym obrazie. Wyobraźcie sobie, że ktoś kupuje obraz i nie wie, co to jest. I późniejsze pokolenia w XXI wieku lub w XX wieku widzą w tym UFO. Jakież by było ich zdziwienie, że to jest właśnie jakiś niezidentyfikowany obiekt. Ten obiekt jest jak najbardziej zidentyfikowany. Powiedzieliśmy sobie, jest to krąg aniołów, ponieważ zwiastowaniu towarzyszyły anioły. Promień to nie strzelanie z kosmicznych statków, ale zapłodnienie Maryi. Stąd właśnie obecna Maryja jako pokorna sługa. Stąd właśnie tak wygląda ten obraz, a nie inaczej. Metodologia twórców takich filmów dokumentalnych lub stron internetowych, ludzie, którzy widzą różnego rodzaju obiekty niezidentyfikowane, jest bardzo nieuczciwa ta metodologia, ponieważ wydaje się, że Wiedzą, że ludzie nie interesują się sztuką, a więc wskazują na rzeczy, które kojarzą nam się ze współczesnymi rzeczami, chociażby z taką nowoczesną technologią armii amerykańskiej, takimi działkami laserowymi. Ale człowiek końca schyłku średniowiecza, początku renesansu absolutnie nie wiedział o laserowych działkach i nie widział żadnych obiektów latających, ale doskonale przedstawiał pewne rzeczy symbolicznie. I te rzeczy symbolicznie można by było rzeczywiście odkryć, jeżeli się chodzi do muzeum. Jeżeli się wchodzi do pierwszego lepszego kościoła historycznego, gdzie są takie obrazy. Wtedy tacy twórcy mogliby być wyedukowani, mogliby poprowadzić innych ludzi i rozszerzać ich poglądy. A tymczasem takie filmy dokumentalne czynią z ludzi, niedojdy, niedoinformowanych ludzi, którzy karmią się sensacjami, a tak naprawdę nie są to sensacje, tylko po prostu zwykły obraz namalowany na zlecenie. Zleceniodawca wiedział zawsze, co chce, czego chce. I jeżeli twórca miałby coś innego niż on zrozumie, umieścił, na pewno ten obraz by nie był zakupiony. Zwłaszcza, że były to osoby religijne, instytucje religijne, tak jak kościoły, które były szczególnie nastawione na rzeczy, które chcą mieć na obrazie, a nie rzeczy, które artysta chce tylko umieścić. A więc cenzura była bardzo głęboka, bardzo ścisła i nikt nie mógł z artystów sobie pozwolić na różnego rodzaju fanaberie, malując obiekty latające UFO, strzelające laserami, sputniki unoszące się na niebie, wszelkiego rodzaju pojazdy, czy też spodki. A więc niech sztuka pozostanie sztuką. A jeżeli chcemy znaleźć koniecznie obiekty niezidentyfikowane, to się przyglądajmy niebu. Zaopatrzmy się w różnego rodzaju lunety, lornetki, sprzęt i wypatrujmy tego, ale nie wypatrujmy tych dziwnych rzeczy w obrazach. Obrazy się czyta, kiedy się zna ich język. A więc najlepiej poznać język sztuki. Najlepiej poznać język literatury, żeby zrozumieć ten język, a nie wczytywać coś, czego nie ma.